Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A W P Hyper Beast. Lajkuj, subuj, komentuj, wyniki pierwszego sierpnia. Pirate Swap, możesz tutaj kupować i wymieniać skiny. Z kodem WOWKETY trzydzieści pięć procent więcej przy wpłacie. Link w opisie.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemaneczko, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku na CaseHugu, gdzie będziemy wreszcie sprawdzać skrzyneczkę Frania w konkretnych ilościach. No, czekaliśmy na to długo. Nie wiem czemu, kurczę, zapominałem troszeczkę o tej skrzyni, więc będziemy lecieć ze skrzyneczką Frania. Posłuchajcie, trzynaście skrzyneczek na bitwę. Oczywiście tryb Borrow. Myślę, że podzielimy to na trzy bitewki, bym chciał, żeby udało się z tego zrobić. Więc coś takiego. Borrow sześćdziesiąt trzy procent. No i co by tutaj wrzucić na sam początek? Czteroosobowa bitwa. Czteroosobowa bitwa jako pierwsza, czyli najmocniejsza. Pamiętajcie ogólnie o najlepszym kodzie na całej stronie, czyli jest to po prostu kod Wowka. Dający dwadzieścia procent więcej przy wpłacie, cztery złote na start, no i możliwość dostania gratisowego skina, jednego z tych oto przepięknych właśnie przy wpłacie z moim kodem. Na każdego po prostu jest szansa. Więc myślę, że to jest naprawdę super opcja. Eee, no i co? Eee, będziemy startować sobie z pierwszą batelką, więc leci pierwsza bitwa. Nastawiamy się na trzy, musimy zwyciężyć przynajmniej jedną, więc jest to proste, nieproste, okaże się, jak to będzie wychodziło. Dobra, troszeczkę sobie ściszę. Jest Gloczek, jest niestety emeczka player tu też, czyli no dosyć dobry skinek, co by nie mówić. Mm, kolejny Gloczek. Kałaszek, player tu. Mm-hmm. Kurde, nie jest jakoś najlepiej, ale do uratowania ciągle. Jest emeczka, jest emeczka, player tu. Super. trzysta osiemdziesiąt cztery, trzysta czterdzieści. No tutaj niestety nic pomocnego dla mnie. Ciągle czekam, ciągle czekam. Kałaszek raczej będzie najlepszy, więc pomaga troszeczkę, nawet sporo nadrobić, no nie? Dobra, do prowadzenia naprawdę niewiele. Kałaszek, pońcik naprawdę spoko, ale niestety pojawia się player tu u przeciwnika i będzie Royal gdzieś. No i jest niestety u Jorgo, niestety u Jorgo jest Royal. Co on trafi? Digielka i raczej nas podgoni, ale ja będę miał prowadzenie nawet, słuchajcie, blisko bardzo rękawice były. Ostatnia skrzynia, ostatnia skrzynia, no i jest szansa na zwycięstwo, no i widzimy dwa razy Royala, co jedynie oznacza porażkę niestety stuprocentową, bo no niestety różnica jest nieduża. No i przegrywamy bitwę, która mogła być naprawdę super, naprawdę super. Ajajaj, wielka szkoda tej bitwy, naprawdę wielka szkoda tej bitwy. Mógł być naprawdę prze, przepotężny start odcinka, lecz niestety no nie wyszło, niestety nie wyszło. No i co, lecimy sobie po prostu z kolejną. O, dobra, jest jeden przeciwnik.
Wrzuciłem bota, jest z nami tutaj znany przeciwnik, czyli Lon X, który <laughs> był już w wielu, wielu odcinkach. Jest to chyba jakiś naprawdę gruby gracz na CaseHugu. Rzucił tutaj lajka, chyba że wrzuciłem bota. No Lon, poczekaliśmy troszeczkę, nawet dłuższy czas, no i niestety przeciwnika nie było. Więc nie narzekaj na trolla, troll to mam nadzieję, że będzie minimalny słabszy, minimalnie słabszy gracz ode mnie, chociaż na razie idzie mu niestety dobrze. Mm, ale go powoli gonimy. Famasiki, oj famasik, kurde, niezbyt super skinek jednak. No i tutaj bardzo, bardzo słabe skiny. Bardzo, bardzo, bardzo słabe. Mam tutaj dużo do nadrobienia tak naprawdę. I, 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 i co? I trzeba trafić Royala. No kurde, nie trafiłem jeszcze żadnego rzadkiego przedmiotu, więc myślę, że w tej bitwie to jest idealny wręcz moment, żebym ja trafił Royala. Przeciwnicy trafili już ile łącznie trzy lub cztery Royale. Ja nie trafiłem niestety żadnego, więc ciągle czekam. No tutaj coś dla Lona się nie podoba, jego Royal, kurczę. Prowadzi bitwę, jeszcze tutaj pokazuje swoje minki. No i niestety widzowie, jak teraz nie dropnę te... Nie, Tempress będzie za słaby, nie. Nie, nie widzowie, po prostu nie, nie. Zostałem zniszczony, zostałem zniszczony przez Lona. No i kurde, ostatnia batelka przed nami, ostatnia batla. No i zobaczymy, kurde, potrzebuję tego zwycięstwa naprawdę mega, mega mocno. Miejmy nadzieję tylko, że będzie to konkretne zwycięstwo i że będzie w ogóle zwycięstwo. Kolejny raz jest Lon, nie będę w sumie czekać dłużej, nie ma sensu. Więc zaczynamy tutaj rewanżyk z Lonem. Najbardziej mnie interesuje, żeby go roz rozwalić tutaj. Ponieważ jest dobra, jest, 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 Lonek, płacz teraz, płacz teraz, patrz co się trafia, patrz co się trafia z Royala. Digielek jest mój.
A żeby wygrać PaySafeCarda, napiszcie, jaki jest wasz ulubiony napój niegazowany i obok liczbę od pięciu do siedmiu.
Więc jest i moje prowadzenie, ale kurde, no wiadomo, że dużo lepszego Royalka można trafić, ale jest, słuchajcie, jest super taki na prowadzenie. Niestety Lon również trafia i kurde, oby to nie było nic jakiegoś super. Dobra, nie jest jakieś takie najlepsze. Ciągle do zrobienia jakoś tam emeczką Player dwa lub czymkolwiek innym. Można to przebić jak na razie. Dobra, Uspik jest spoko, ale kurde, oni też trafiają spoko skiny. No jest na razie problem, jest na razie problem, widzowie, żeby to zwyciężyć, no... Okej, no też nic, no też nic. Ostatnie skrzynie, ostatnie skrzynie, ostatniej nadziei. Chłopaki tutaj trafiają monetowe skiny, ja totalnie nic, więc ciągle czekam. Czy ten odcinek to będzie moja porażka? Czy to będzie moja porażka, czy jednak uda się odnieść jeszcze zwycięstwo?
Ajajajajaj, to się nacieszyłem chyba, widzowie, co? Chyba się nacieszyłem tutaj. Ja pierdo... No, co to za gość jest? Co to za gość jest? Co to jest za gościu w ogóle? Trafiamy teraz hydrofonikę i zamiatamy gościa tutaj pod stół i nara. Ajajajajaj. No i zostałem zniszczony w trzech bitwach Frania. No co mogę powiedzieć, widzowie? Tragedia. Nic więcej nie mogę powiedzieć. Ja tutaj jeszcze spróbuję. Spróbuję coś zdziałać. Czekajcie, może nagrodę za poziom mam do odebrania. Gdzie jest moja nagroda za poziom? Mm, nie, nie wyświetl profil. Czekajcie. Gdzie są moje nagrody za poziom? Dobra, jestem ślepy. Jest tutaj. Zobaczymy, czy mam coś do odebrania. Niestety nie. Dobra, free case'y. Jeszcze free case'y plus, no, wykorzystam te diamondsy, yy, które mam. No i lecimy sobie za jakąś taką battlą, kurde, jak ją nazwać? Maksymalną, standardową, czyli, znaczy, nie chcę też iść raczej w jedną skrzyneczkę, wiecie? Raczej wolę troszeczkę więcej skrzyneczek, albo, nie wiem, użyć trybu borrow i otworzyć więcej najmocniejszych skrzyneczek. No jest sporo opcji, słuchajcie, sporo opcji do wykonania, które można zrobić i z których może coś się wydarzyć. Oczywiście czteroosobówka, no innej opcji tej nie biorę pod uwagę, dobra. Mamy to wszystko, plus teraz idziemy na event, medium, dobra, trzy mediumy, mediumy po ile tutaj jakie skiny nam dają? Daje to całkiem, dobra, całkiem, całkiem przydatne jak na nasz budżet. Strzelimy sobie, moi drodzy, z pięć skrzyneczek, pięć skrzyneczek sobie strzelimy. Eee, po... Czekajcie, czekajcie, czy będzie w ogóle coś w takim budżecie, co bym chciał? Mm, oczywiście ciekawego. Eee, co byśmy... Horusy, dobra. Pięć horusów by mnie interesowało. Więc dobra, dajemy sobie pięć horusów. Eee, I mamy łącznie czterdzieści cztery, więc będzie coś takiego. Dobra. Borrow siedemdziesiąt dziewięć i cztery osoby. Dobra. Horuski, dawajcie. Co tam najlepszego macie, Horusie? Flip Knife, Gamma, Doppler, Face jeden. Oczywiście, że może być. Oczywiście biorę z buta. Biorę z buta od razu. Wypełniam tę bitwę też, żeby długo nie czekać. Proszę, tym razem w końcu niech nadejdą moje chwile. A nie to, że jestem po prostu niszczony na każdym możliwym kroku. Więc teraz Horus, masz trzy ostatnie skrzynie. Trzy ostatnie skrzynie Horusa. Trafiamy chyba coś tam troszeczkę takiego w miarę lepszego, ale nadal jest to nic, bo będzie teraz Royal i są Royale. Dobra, są Royale. Aby trafić lepszego i mamy prowadzenie. Aby trafić lepszego i mamy prowadzenie. Tak, będzie prowadzenie. Dobra, super. I teraz kolejne, czy będzie tutaj coś złego? Jest, dobra, jest, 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 jest. Wracamy, widzowie. Wielki powrót, w ogóle mega mocna bitwa, no nie? Bardzo, bardzo mocna bitwa, wręcz tutaj hitowa bym powiedział, bo tak mocne skiny pozdobywać na takim boroły, no to rzadko się zdarza, więc idziemy teraz, słuchajcie, w Horusa.
Dajemy sobie pięć skrzyneczek ponownie, tylko borrow wręcz minimalny, tak żeby mi się zmieściło po prostu, żeby mi się zmieściło po prostu te pięć skrzyneczek. Więc minimalny borrow jedenaście procent, trzech graczy, więc jednego gracza odejmujemy, bo wiadomo, budżet jest już dużo ciekawszy i możliwości pod kostkę jak najbardziej są, więc zaczynamy tutaj. Zaczynamy. Wielki powrót, niespodziewany, bo niespodziewany, ale wielki. Ale wielki, więc teraz znowu rzadki przedmiot. Przeciwnik oczywiście też może trafić rzadki przedmiot, aby troszeczkę gorszy. Aby troszeczkę gorszy, nie będę taki, żeby nie trafiali tutaj nic, więc najgorszy, znaczy najgorszy, troszeczkę gorszy. Więc teraz czy będzie ten royalek, błagam, Horusik, ja naprawdę mega mocno liczę na ciebie w tym odcineczku, że tutaj posiadasz, ajajaj, dobra, to była ostatnia możliwość. No co mogę powiedzieć, widzowie, lipa tragiczna i nie wiem, jak to jeszcze określić, ale też tak czasami bywa, więc no dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.